Co oznacza wyraz religia? Wyraz religia ma dwa znaczenia. Pierwsze znaczenie, powiedzmy negatywne, odnosi się do powstrzymania od rozwoju, zahamowania rozwoju, związania. To jest prawdziwe etymologiczne znaczenie wyrazu religia, stąd wywodzi się wyraz religia. Być związanym, powstrzymanym od rozwoju. Takie jest tego prawdziwe, głębokie, metafizyczne znaczenie, można by powiedzieć. Natomiast drugie znaczenie, powiedzmy pozytywne, którego aktualnie nie doświadczamy na tej planecie, a powinniśmy, to jest takie powiedzmy prawdziwe, ukryte, ezoteryczne znaczenie religii, to zjednoczenie, czyli sytuacja, w której ludzie wszyscy są zjednoczeni, rozumieją, że mają wspólny cel i wspólnie do niego dążą.